No już.
Najmłodszy klubowicz Carivita pije Organic Noni.
No już, już, Adasiu, już, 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 baba da. Już, proszę. Adasiu, proszę. No.
Już ją mocno przychylić, bo ona musi wypić.
I co, smakuje, Adasiu? Smakuje? Jeszcze? No.
<laughs> No i koszulka do wymiany. Ojej, jaki spragniony.
Smakuje, Adasiu? Smakuje? Pychotki? Widzicie, jak pije ładnie? Adaś ma siedem miesięcy. Skończy dwudziestego, trzydziestego, nie, skończył trzydziestego sierpnia.
Trzydziestego. Skończył trzydziestego.
A jak babcia zabierze, to co będzie, Adasiu? O, czyli smakuje jemu. No. Daj, bab-, babcia teraz spróbuje też, co? Patrz, sam wypije dużo. Chyba wystarczy.
No chyba starczy, chyba.
Adaś, wystarczy, wystarczy.